Tak w tej chwili wygląda, co tu ukrywać, coraz bardziej niszczejący obiekt przy Granicznej, będący własnością gminy. Pomysł zaadoptowania go pod kolejne mieszkania socjalne pojawił się na przedostatniej w dwa tysiące dwunastym roku sesji Rady Miejskiej przy podjęciu uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniego programu gospodarowania zasobem mieszkaniowym gminy Wieluń na lata dwa tysiące trzynasty dwa tysiące siedemnasty.
Planuje się adoptować budynek położony w Wieluniu przy ulicy Granicznej na lokale socjalne, co umożliwi szybszą realizację wyroków eksmisyjnych z lokali mieszkalnych.
Nie trudno zgadnąć, że zagadnienie wzbudziło dość spore zainteresowanie, ale tylko wśród radnych opozycyjnych.
Muszę powiedzieć, że sama nazwa przebudowa tego obiektu na cele mieszkaniowe jest moim zdaniem, delikatnie mówiąc, na wyrost. Dlatego, że jak można przebudować kurnik pod kątem mieszkań socjalnych? No przyznam szczerze, że oprócz tego, żeby to, yy, tak powiem, zrównać z ziemią i budować od podstaw, to, to tam się nic innego nie nadaje, moim zdaniem. Nie jestem budowlańcem, ale na chłopski rozum nikt rozsądny na tych fundamentach, na tych ścianach nie oprze całej konstrukcji budynku.
Z całym szacunkiem, panie burmistrzu, że jeżeli chodzi o tę kwestię adaptacji tych budynku, tego budynku po byłym kurniku na mieszkania socjalne, to jestem takiego samego zdania jak pan radny Okrasa. Naprawdę nie wiem, kto panu podpowiedział ten pomysł. Uważam, że moje zdanie oczywiście jest to jedna z najgorszych pana decyzji, którą pan podjął, bo ja rozumiem, że ona jest podjęta. Z wielu względów to naprawdę się nie nadaje na budynki socjalne, ze względów etycznych i ekonomicznych. Tam w zasadzie trzeba wszystko od podstaw budować. Najgorzej jest remontować. Dużo większe koszty ponosi się przy remoncie, aniżeli budowa od podstaw nowego budynku.
Ta nieruchomość jest w zasobie gminy Wieluń i wymaga zagospodarowania. Moim zdaniem i zdaniem tych, którzy zajęli się problemem, nie ma przeciwwskazań, żeby ją wykorzystać chociażby na cele mieszkaniowe. Zgodnie z przyjętym budżetem na rok dwa tysiące dwunasty zostały zarezerwowane środki na opracowanie dokumentacji projektowej i wykorzystania właśnie tego obiektu na potrzeby budynku socjalnego. W związku z tym to zadanie w tej części jest realizowane.
Nie wiem, kiedy kolega ostatni raz tam był i czy w ogóle oglądał tą całą działkę i ten budynek. Natomiast na pewno za daleko idące są wnioski, które każdorazowo, kiedy ten przypadek działki jest omawiany, to jest w jakiś sposób kością niezgodą jeszcze sprzed Z poprzedniej kadencji. Ja uważam, że no, ja otrzymuję coś w darze i kontynuuję i rozsądnie staram się gospodarować tym zasobem nieruchomości, który posiadamy.
Rzeczywiście adaptacja dawnego kurnika i niedoszłego schroniska dla psów pochłonęłaby sporo pieniędzy. Kwestia powróciła na kolejnej budżetowej sesji Rady Miejskiej. Wtedy to mieszkanka Gaszyna w imieniu całej społeczności wyraziła swoją dezaprobatę co do budowy w tym miejscu mieszkań socjalnych.
Czy wy chcielibyście y, mieć takie sąsiedztwo, jakie chcecie nam zafundować? Czy każdy z was w obecnym miejscu, gdzie państwo mieszkacie, czy chcielibyście mieć za sąsiadów takie towarzystwo, jakie chcecie wprowadzić tam nam? Jesteśmy kategorycznie tym, temu przeciwni i będzie, dołożymy wszelkich środków i sił, żeby ten budynek, czy w ogóle to osiedle, czy socjalne, czy komunalne, jak wy go tam nazywacie, żeby tam w tym miejscu nie powstało. Proponujemy, żeby tam powstał na y, wzór zachodni, żeby powstał dom spokojnej starości.
Przecież nie jeden, tu kolega Buda mówi, również mieszka przy budynku socjalnym i mieszka. No przecież wiadomo, że to są również i ludzie. Ja również chciałam powiedzieć, że miałam kilka telefonów na temat budowy tego domu socjalnego na tej ulicy Granicznej. Może faktycznie należałoby się jeszcze głęboko zastanowić, żebyśmy sobie nie narobili kłopotu, tylko gdzieś ci ludzie muszą mieszkać.
Przecież przy ulicy P O W mamy jeszcze działki na budowę budynków socjalnych. Tam, gdzie są w tej chwili budynki socjalne. Być może, że to jeszcze by się udało umieścić. Ja będę, bo ogólnie rzecz biorąc budżet mi się podoba. Mnie się podoba, Janu, Janowi Kępińskiemu. Podoba mi się, będę głosował za przyjęciem tego budżetu, z tym, że wykreślam go ze swojego serca i pamięci właśnie ta ulicę Graniczną.
Jaka jest zatem konkluzja całej sprawy? Czy wspomniane mieszkania powstaną w Gaszynie? Oddajmy głos burmistrzowi.
My musimy już w tym roku zbliżającym się rozpocząć załatwianie tych mieszkańców i dać im szansę, przynajmniej siedmiu, dziesięciu rodzinom, żeby mogli przyszłoroczne Boże Narodzenie mieć już pewność, że gdzieś mają to lokum. Dlatego będę i tak jak powiedziałem, budowa wielorodzinnego budynku socjalnego jest niedookreślona co do ulicy, dlatego że również jakby wychodząc naprzeciw koledze Majchrowi i innym, cały czas jeszcze mam tak zwane wahania, tak? Co myślę, że w niczym nie przeszkadza i burmistrz nie traci tutaj żadnego autorytetu, że rozważa i zagłębia się mocno w te problemy.